Historycznie 26 lutego 1925 roku powstała Policja Kobieca. To policja, którą utworzył ówczesny minister spraw wewnętrznych, pan Cyryl Ratajski. I tak naprawdę to były pierwsze 18 kobiet, które wstąpiły do Policji Kobiecej. Proszę pamiętać, że Policja Polska powstała w XIX roku, także 6 lat później dopiero powstała Policja Kobieca. Na czele stanęła pani Stanisława Filipina Paleolog. Przyjmowaliśmy wtedy do policji panie, które były pannami lub bezdzietnymi wdowami w wieku od 25 do 45 lat, które musiały zobowiązać się, że przez pierwsze 10 lat służby nie wejdą, nie wstąpią w związek małżeński. To były dziewczyny, które tak naprawdę musiały mieć co najmniej 164 cm wzrostu, oczywiście nienaganną opinię i krótkie włosy. Także ciekawe wymagania. Później w kwietniu, a dokładnie 15 kwietnia 1925 roku ruszył pierwszy kurs podstawowy dla 30 pierwszych policjantek. Mamy 17 komendantów wojewódzkich, w tym komendant stołeczny oczywiście w mieście Warszawa. I faktycznie jestem jedyną kobietą komendantem wojewódzkim.
Służbę w policji pełnię już od 11 lat i z pełną stanowczością i śmiałością mogę powiedzieć, że to już jest moja pasja. Zaczęło się to od miłości do broni palnej i z tego też tytułu kończyłam kurs dla instruktorów strzelań policyjnych i mam tę możliwość prowadzenia tych zajęć, zarówno teoretycznych, jak i praktycznych. Ale drugą taką miłością moją stała się technika kryminalistyczna. Na tym stanowisku pełnię służbę już od 1,5 roku. Kobiet w policji, jak wiemy, jest bardzo wiele, natomiast w samej technice kryminalistycznej jest nas bardzo mało. I z tego też tytułu czuję się wyróżniona i bardzo zadowolona i dumna z siebie, że mogę przełamać te stereotypy, będąc właśnie i pracując na stanowisku technika kryminalistyki. Mało tego, w tej służbie jako kobieta mogę również pokazać, że potrafię dobrze strzelać i niejednokrotnie być może lepiej od mężczyzny.
W życiu mam wiele pasji. Kocham sporty walki, lubię biegać, łowić ryby i jeździć na rowerze. Wszystko to pomaga mi w mojej pracy, a jest nią służba w policji, którą wykonuję z pasją od 7 lat.
Zależy nam jako negocjatorom na każdym człowieku. Mamy takie hasło, motto stare, przewodnie naszej pracy. Po pierwsze człowiek, czyli każdy człowiek jest dla nas ważny. Czy jest to osoba, która jest w kryzysie, chce popełnić samobójstwo, czy jest to osoba, która zabarykadowała się i grozi na przykład jakimiś działaniami, które stanowią zagrożenie dla innych osób. Każdą osobę traktujemy indywidualnie i każdą historię traktujemy indywidualnie. Czy płeć ma tutaj znaczenie, jeżeli chodzi o wykonywanie obowiązków policyjnego negocjatora? Wydaje mi się, że nie tyle płeć, co przede wszystkim cechy, pewne, które powodują, że jesteśmy w stanie z takimi zadaniami sobie poradzić.
Ja muszę wiedzieć, co się dzieje w województwie, tak? Kiedy kogoś policjanci kryminalni czy też prewencyjni zatrzymują, kiedy są to takie zatrzymania dynamiczne, no ja o tym muszę wiedzieć, bo wtedy do akcji przystępuje więcej policjantów, no to wtedy wiem, że coś się dzieje. No i myślę o tym, że faktycznie fajnie byłoby siedzieć w tym radiowozie, przypuśćmy nieoznakowanym i jechać za kimś dalej niż bliżej, obserwować kogoś. Pewnie, że tak, no ale no to teraz jest tak naprawdę inne wyzwanie dla mnie, tak? Natomiast tak, lubię o tym słuchać.
Praca w policji wymaga od funkcjonariuszy posiadania wielu umiejętności, między innymi jest to wyszkolenie strzeleckie. Jak wiemy, na co dzień w służbie posługujemy się bronią krótką, pracujemy w naszej firmie na jednostkach broni typu Walther, Glock, jest również i Beretta. Szkolenia mają na celu dostosować umiejętności i wykształcić przede wszystkim tą pamięć mięśniową. Realizujemy strzelania szybkie, strzelania dynamiczne, strzelania zza przesłony, z przesłon wysokich, przesłon niskich, strzelania po wysiłku fizycznym, strzelania statyczne na tak zwaną celność. Użycie bądź wykorzystanie broni palnej jest umiejętnością niezbędną, którą funkcjonariusz powinien posiadać w trakcie pełnionej służby, natomiast miejmy nadzieję, żeby takich sytuacji użycia broni było jak najmniej.
Jest to ciężki zawód, więc troszeczkę trzeba włożyć coś od siebie. Ja staram się chodzić dodatkowo na treningi, które są moją pasją, aby móc dobrze wykonywać obowiązki służbowe. Zdarzyło mi się tak, że musiałam podjąć pościg pieszy za mężczyzną. Był to pościg skuteczny, mężczyzna został ujęty. Między innymi też doszło do takiej sytuacji, że moje umiejętności, którymi są sporty walki, pomogły mi obezwładnić mężczyznę.
Współpracujemy jako policja z instytucjami, z policjami zagranicznymi, a oficer kontaktowy jest taką osobą, do której trafiają wnioski z całego garnizonu, ze wszystkich jednostek podległych Komendzie Wojewódzkiej Policji w Opolu. W tej chwili ludzie migrują po całym świecie, przestępstwa, przestępczość i przestępcy nie znają granic. Natomiast ściganiem takich sprawców zajmują się policjanci pionów kryminalnych naszych jednostek. Czyli policjanci komend powiatowych, komisariatów, komendy miejskiej zajmują się takimi sprawami i kiedy mają potrzebę zwrócenia się do strony zagranicznej z wnioskiem o jakąś informację, robią to właśnie za pośrednictwem naszego wydziału, naszego zespołu. Korzystamy w zależności od potrzeby z różnych kanałów. Jest to Interpol, jest to Europol, wszystko zależy od sprawy.
Patrząc przez pryzmat na przykład garnizonu opolskiego i gdybym miałabym przejrzeć wszystkie obszary, w których pracujemy na co dzień, czyli obszar prewencji, tam mamy ruch drogowy, Tam mamy oddziały prewencji, tam mamy profilaktykę, wszędzie są kobiety. Przechodząc do pionu kryminalnego i wszystkich wydziałów dotyczących zwalczania korupcji, czy też przestępczości ekonomicznej, gospodarczej, wydziałów kryminalnych, tam też są kobiety. Jeśli chodzi o ostatni obszar, czyli zagadnienia logistyczne, w większości są kobiety. Także nie ma teraz tak naprawdę obszaru, który mogłabym znaleźć i powiedzieć, że gdzieś kobiety nie ma. A skoro są wszędzie, to znaczy, że nadają się wszędzie.